Czułaś? No witam, takie urywki z dzisiaj. Już tam jest napełniony uchwyt. Teraz podłączymy węża. Węża sobie podłączymy. Trzeba wcisnąć. Może na zbliżenie, bo ja i tak wyglądam jak wyglądam. Do stajni się nie ubieram w najlepsze rzeczy, tylko w najgorsze. Dobra. E, możesz iść z telefonem nawet. E, odkręcić wodę. No kurczę, one nie czekają. Tak. Ogólnie słabo jest odkręcona woda. Y, tutaj sobie ponagrywaj jak piją, a ja idę odkręcić tę wodę porządnie. Możesz tam Zuzia mówić. Zostaw to. Tak ty. Piją? One zawsze piją. Jak ja wlewam. Poszedł. Idzie?
Idzie, idzie.
Nie, idzie całkiem gdzie indziej. Zastanawia się. Chyba idzie tam na trawę. Idzie sobie na trawę, nie idzie pić wody. Dobra, start. Mogłeś iść na trawkę lepszą, czemu nie chciałeś? No, tak żeby nie było, że my ciągle na nim jeździmy. Znaczy ja jeżdżę. Ja jeżdżę tam kilka razy w roku. Ale ogólnie mogę na nim jeździć, bo był ważony. Siodło ma lekkie i wszystko się zgadza. Nie chodzi o to dwadzieścia procent, tylko siedemnaście procent. Fakt, siedemnaście procent na styk, ale, ale się zgadza. Tak żeby nie było, że ja nie, że ja go maltretuję czy coś. No, to jest ogólnie rodzinny kucyk. No. Wcinaj sobie, wcinaj trawkę. Nie wiem, co tam jeszcze by powiedzieć. Ogólnie chodzi teraz sobie w szkółce, ale w szkółce chodzi pod jedną osobą. Tak, wrzucę tam jakieś tam urywki, jak na placu trochę szedł i, i jak się prezentuje na hali. Na hali namiotowej, bo na hali murowanej yy, Jest dosyć ciemno. Chodzi jak jest ciemno, tak po siedemnastej. Także on tak sobie czasami po, pochodzi godzinkę, więcej niż godzinkę nie chodzi. Także siodło też ma dopasowane już, bo kiedyś miał inne siodło. A skąd go braliśmy, to poszedł. No, możesz sobie iść, tak. Te wybierz, gdzie chcesz iść. Tam idziemy pod płot, twoje ulubione miejsce. Tak. I miał niedopasowane siodło i był problem. No ale był sader, była pani saderfitter. Powiedziała, jakie mniej więcej ma mieć wymiary, jaki typ siodła i teraz siodło się w ogóle nie przesuwa do przodu ani nic i spokojnie bez podogonia sobie chodzi. Dobra, no to na dzisiaj tyle. Narka. O, a tu dzieciaki z negrem sobie chodzą na trawce i na spacerek.
Ale to już za mało będzie piachu, żeby to podnieść.